Cześć, ja jestem pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft, serwera LifeSteal. I słuchajcie, jesteśmy w drugim odcinku i ja znalazłem sobie tutaj taką wioskę. Jestem trochę dalej. Ej. Ten kobel tam był? Ale chciałem sobie tu na razie jakieś lepsze itemy stworzyć. Wybrać się do Netheru, jakąś zbroję na tych villagerach. No i potem pójść gdzieś dalej, bo to jest trochę blisko spawna. I się trochę boję teraz o bezpieczeństwo mojej bazy. Ale węgiel myślę, że mi się przyda, bo z tego co wiem, to te goście od zbroi tego węgla właśnie potrzebują do ekspienia. A nie chciałbym też tyle emy wydawać. No jest noc. Ja się też idę przespać. No i sobie tu będziemy zaraz tworzyć tych villagerów. Więc będzie dzisiaj dużo rzeczy sobie zrobimy. Ja tu sobie uwięziłem w jednym miejscu dwóch villagerów i na razie postanowiłem zrobić dwie profesje, czyli właśnie, żeby za patyki mieć emsy i tego gościa od zbroi. Jest tu dużo węgla, bo jest tu dużo gór, więc sobie go spróbujemy jak najwięcej na węglu, żeby jak najmniej emsów wydawać. Zrobimy sobie diaksowo zbroję, no i gdzieś dalej podążymy, bo no mówię, że to jest bardzo blisko spawna, więc boję się o znalezienie swojej bazy. A więc wbijamy tu. Troszkę bym to powiększył. Dobra, więc jeden będzie tym. No ten. Okej. Pyk. Dobra. Teraz już ma łuki. Ale to jest tylko ten podemsy. Dobra, jeszcze drugi. Kurde, węgiel potrzebuję. Jak najtańsza inna rzecz. O. Dobra. No i tylko na tym swoim węglu to jedno to zrobiłem. O kurde, to już mało idzie. Trzeba by żelazo sprzedać. No żelaza też mam dużo. Ale my na razie, słuchajcie, sobie pójdziemy wykopać trochę jeszcze badyli. Bo dzisiaj właśnie, słuchajcie, chciałem sobie na pewno stworzyć to diaksowo zbroję. No i byśmy poszli też do cave'a po emsy na kilof i ten, jak on się nazywał?
Na kilo i enchanting. Sprzedajemy temu ziomeczkowi badyle. No i to były wszystkie i akurat. Teraz temu cały węgiel i żelazo. Okej. No tarczę sprzedaję. Diaksów to ja nie mam. Dobra. Jak ma tarczę, to jest bardzo rzadkie. No i dobra. O, to są akurat bardzo dobre rzeczy. To już taka średnia. Pyk. No i trzeba, słuchajcie, znowu sobie napracować na kolejny tutaj poziom. Dobra, więcej żelaza już nie sprzedaję. Właśnie miałem sobie ziemnioki zasadzić. Właśnie, to są moje też itemy. Dobra, idziemy sobie tutaj. Jeszcze te ziemniaki trzeba tu zasadzić. Zasadzone. O, tu jest jeszcze villager. W sumie bym mógł... Stój. No i dobra, ten już nie może wyjść. Z niego myślę, że zrobimy sobie mending. Bo mending by się nam bardzo przydał. Dobra. Ten ziomuś. Dawaj mi emę. Pyk. Dobra. Węgla nie mam. Tego. Buty. I w sumie jeszcze jedno tarczę. Tarcze i tak się z biegiem czasu będą przydawać. I dobra, niezniszczalność, niezniszczalność 1. To jest bardzo tanie. Więc no już prawie cała zbroja. Tylko jeszcze, żeby ten chłop mógł O. No i akurat. Chociaż dobra, mi to tyle i tak nie dało. Potrzebuję 18 emeraldów. Dobra, tu już mi urosły ziemniaki. Bo mamy tu troszkę podwiększone to właśnie rośnięcie tych ziemniaków. Dobra, myślę, że tak będzie dobrze. Bo ja bym ich chętnie tutaj rozmnożył, tylko że nie wiem, czy to tyle starczy. Dobra, niech jeszcze sobie raz tutaj te ziemniaki urosną.
I dopiero wtedy... Nie wiem, dlaczego ja tu gdzieś słyszę małego zombiaka. I... No dobra, najpierw ten. On ma teraz, bo dużo od niego kupiłem, no to teraz za więcej bierze. Nie wiem, czy to starczy. Jak nie starczyło jeszcze to. Dobra, jest, ale... I pyk. Full diaksowa zbroja jest już nasza. I tutaj ochrona przed pociskami, ale ma tu niezniszczalność, tu niezniszczalność. Tu jest tylko ta ochrona przed pociskami 3, co mi jest raczej niepotrzebne, no i tu ta ochrona 2. Więc nie jest to jakaś fantastyczna zbroja, to tu bym sobie w sumie mógł połączyć, żeby było dużo lepiej. No właśnie, jeszcze farmę trzciny by trzeba było sobie zrobić. Ojejku. Ile tu jest rzeczy. Dobra, po pierwsze tak. Muszę sobie wziąć trochę jedzenia, poodkładać itemy. Dobra, ja już tu praktycznie jestem gotowy. Tylko że jeszcze sobie chciałem zrobić tutaj kilofy. Dobra, myślę, że 4 kilofy mi na spokojnie starczy. Mam dwie siekiery, no jedna jest mocno zużyta. I tak, teraz idziemy sobie kopać diaksy tam na bagna. Więc to gdzieś będzie, nie wiem, w którąś stronę. Może gdzieś tutaj chyba. Dobra, ja sobie, słuchajcie, przypomniałem, że te bagna były tak przed pustynią tutaj jakoś. I tak średnio tam jest trochę daleko. Więc sobie się po prostu skopię gdzieś tutaj. Dobra, się kopię na dwie kratki, żeby nic nie było. O, to mi się przyda. Wungiel. A, i właśnie. Jest jeden problem, bo tutaj na serwerze gra 5 osób. I było ustalone, że można mieć maksymalnie jeden sojusz. I właśnie ja nie mam żadnego sojuszu, a inni mają. I to jest bardzo słabe.
Ja muszę grać sam. I w klepie tak samo, bo oni mogą się bić po dwóch. A ja tu jestem sam. Więc no na pewno diaksy potrzebuję na kill off i enchanting. I wtedy już, słuchajcie, będzie dobrze. Sobie wykopię obsydian, pójdę sobie do netheru. No i się wtedy otwiera cała droga innych możliwości, ponieważ chciałbym pierwszy dotrzeć do endu, bo stamtąd będę miał dużo leveli. No i dzięki temu bym mógł sobie zrobić jakąś fajną zbroję. I możemy mieć maksymalnie tutaj 50 serc. Sobie zamierzam na tym poziomie tutaj kopać diamenciki. To już, słuchajcie, jest pod lawą, więc tutaj oczywiście mogą gdzieś być. Ale też muszę uważać na lawę z góry. No, tu jest dużo lapisu. A lapis jest no raczej właśnie tak przy diamentach. Fajnie było, gdyby tu jakieś w końcu były. Please grow. Kolejny kanion. Może w końcu tutaj będą gdzieś diaksy. Bardzo bym o to prosił. No please, dajżeż jakieś diaksy. No i trzeba będzie pochodnie postawić. Bo tu też właśnie będzie się robiło ciemno. Gdy niczego nie ma. Dobra, pierwszy kilo wpadł. Co ja zrobiłem? Dyplom z archeologii. Zdobył już zgliszcza? Co jest? Tu mamy złoto. A no, bo on znalazł te zgliszcza pewnie w bastionie. Bo on był. Dobra, to idziemy po prostu kopać. Ej, tu coś jeszcze jest.
Dobra, będziemy sobie tutaj kopać tak normalnie, słuchajcie. Po prostu na 11 na 12 kratce. Już pod koniec samego kilofa znalazłem diamenty, które są w tym miejscu. Tylko jeszcze tu by to wody trzeba odciąć. Dobra, mam jakiś wolny slot? Nie. Siekiery tej nie potrzebuję. Jest! Dwa, please, więcej. Bo to jest na enchant, mi starczy. Nie wiem, no jeszcze mogę w sumie tu kopalnię zobaczyć, ale nie wiem, czy się potem wykopię. Kolejne! I tyle tego gówna nie mogłem znaleźć. Tak, i oczywiście milion zombiaków. Dobra, spalił się.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, miałem tu zrobić sobie pewną rzecz, słuchajcie, żeby zrobić sobie kilof do villagera. Na pewno tak, to mi się przyda, to mi się przyda, to... Drewno to musimy sobie ściąć, więc idziemy sobie do jednego zamkniętego villagera. Dobra. I powiedz mi, mistrzu, co ty sprzedajesz? Nie wiem, czy tak będzie, nie wiem. Bo nigdy nie wiem, jakie tutaj są potrzebne, żeby akurat był właśnie tam kilof. Dobra, myślę, że tak sobie można zrobić. Ja pierdzielę, ale to jest strata. No jakieś kamienne siekiery. Przynajmniej sobie tym przepalę w piecu.
Dobra, żelazo to jest akurat spoko. Bo żelaza jest pod dostatkiem. Ja w sumie mogę tak? O, mogę. Tylko nie wiem, czy mi expa wtedy da. Dobra, trzeba zobaczyć, czy mi exp tu będzie leciał. Już w sumie mogę sobie zrobić tak. Pyk. Ewoluuj. W sumie to mi się przyda. Ale dużo kosztuje, więc myślę, że to sobie zrobię. O. Dobra, to jest fachowiec, bo się przestraszyłem. Dobra, mamy tu nową łopatę, mamy nową siekierę. Dobra, tu sobie sprzedamy te patyki, które mamy wykół. Co jest? 56 patyków bierze. Co za gość. Dobra. Jeszcze w sumie sobie tak zrobię. Dobra, to sobie chcę zostawić. Dobra. I ewoluuj. Jest kilof, który od razu możemy sobie kupić. Wydajność 2. No jest sam. Jesteśmy już praktycznie cali diaksowi. Znaczy no zbroję już mamy cało diaksowo. Tylko że te rzeczy jeszcze wszystkie nie są diaksowe. Motyka mi w sumie nie jest w tym momencie potrzebna.
Tak więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!